Demontaż podsufitki Peugeot trzysta siedem. Podsufitka wisi. Zaczniemy sobie od daszków przeciwsłonecznych. Tutaj jest śrubka na jeden torks. Tutaj go wypinamy. Odkręciłem daszek, ale nie mogę rozgryźć, jak wypiąć ten kabel. Więc może on gdzieś jest tutaj wpięty, więc weźmiemy się za ten panel. Wypinamy lampkę. Wypinamy najpierw tą obudowę. Teraz tutaj mamy takie, o, takie metalowe zaczepy. O, z dwóch stron. Podwadzamy je i wyjdzie nam ta lampeczka. O, jest już widać, ta strona się odchyla, tylko trzeba to zrobić z dwóch stron i ładnie wyjdzie cała. Lampka wypięta, odpinamy kostki. I teraz tutaj mamy takie zabezpieczenia, już jedno wypiąłem, drugie naciskamy i nam odchodzi cały ten panel. A i tutaj odpinamy kosteczkę i ten panel odejdzie cały. Tak jak myślałem, kabel do wpinania daszka jest tutaj i wyciągamy cały. Wychodzi w ten sposób. Potem będzie problem, żeby to pewnie przewlec, no ale da się zrobić. Odkładamy. Odkręcamy ten uchwyt daszku, on jest na jedną śrubkę, wychodzi lekko. No i w ten sam sposób odkręcamy drugi daszek. Odkręcamy te trzy rączki do trzymania, tak zwane cykorłapki. W tym egzemplarzu są trzy, więc odkręcamy wszystkie trzy. Tu są śrubki pod zaślepkami. Jak widać, ręką się zaślepki ściąga. O, ta się otwiera. Na tej samej zasadzie jest tylna lampka. Wypinamy to i potem tu mamy te dwa zabezpieczenia. Tutaj była jedna kostka i tak wyglądają te zabezpieczenia. Tutaj wyciągamy uszczelkę, bo i tak trzeba ją będzie troszkę wyciągnąć do podsufitki. I tutaj uzyskujemy dostęp, żeby podwadzić ten, chociaż tutaj nie wchodzi pod niego, więc może to nie będzie konieczne zdjęcie tego, ale spróbuję to ściągnąć. I ten boczek jest tylko na takie wpinki, śrubokrętem podwadzałem, lepiej od dołu zacząć, bo tu jednak nachodzi podsufitka tutaj pod to i trzeba uważać, żeby tego nie zawadzić. O, i możemy go tam Wyjąć. O, nawet w sumie nie będę tam wyciągał, bo nie jest to konieczne, więc niech sobie on tak zostanie. Ten samochód będzie czekał na obszycie podsufitki. I to samo robimy z drugiej strony. Tak myślę, na razie to zostawię, bo to się powinno wysunąć w tą stronę, więc po co tu się męczyć, żeby tej podsufitki nie pogiąć, jak to może wyjdzie. Zobaczymy. To to na razie zostawiamy, te boczki. Odpinamy te boczki. Yy, oczywiście wcześniej ściągamy uszczelki. I one są na dwóch takich zatrzaskach u góry. O. Drugi może ręką pójdzie. O. Wypił się. O. Na tej zasadzie. Tu się odpiął, można się pobawić, wyjąć stąd, ale na tą chwilę to zostawię, bo może nie będzie trzeba tego wyciągać, więc po co robić sobie dodatkową pracę. I z drugiej strony to samo odpinamy. Teraz wyciągamy tą półkę, składamy fotele i wyciągamy tą obudowę. Tu jest, widzę, śrubka. Mam nadzieję, że wyjdzie samo to białe. Tu też uszczelkę trzeba będzie troszkę odchylić. Zresztą całą, bo podsufitka tu też musi wyjść, więc, więc od razu sobie to robimy. Jednak to wychodzi z całym tym. Może by starczyło tak, ale to sobie wyjmę całe, bo przy wkładaniu to będzie przeszkadzać. Tu jest śrubka, tam jedna, tu jest śrubka przy końcu na dziesiątkę od spodu. Odkręcamy te śrubki. O, tutaj w ten sposób sobie to odchylamy. To ma tak, u góry trzy zaczepy i tu jeden gdzieś tutaj, o, tu nawet został. Tą zapinkę wymienię, bo mam je na wagę, jak to się mówi nawet. I tu te dwie tą dziesiątką się tu trzymają razem z tym dywanikiem. No i tyle w zupełności wystarczy. I robimy to samo z drugiej strony. O, tutaj się uratowały akurat wszystkie te zapinki. Ona jest tu gdzieś nad tym pasem. Tak z tej strony pociągnąłem i ona się odczepiła. To tak trzeba z wyczuciem po prostu pociągnąć. Najlepiej to robić w ciepły dzień, żeby te plastiki nie pękały, bo jak samochód będzie całą noc stał na mrozie, to te plastiki są twarde i będą pękać. Tutaj od tyłu mamy dwie takie na śrubokręt jakby zapinki. Odkręcamy je. O. Je wystarczy tylko przekręcić. Tyle i ona już puszcza. O.
Już ją troszkę nachyliłem, to puszcza. Ona gdzieś tam jest lekko przyklejona. To czarne widzę zostaje. Nie trzeba tego odpinać, chyba że w tym egzemplarzu się oderwało, ale nie widzę tu żadnego kleju, więc to zostaje raczej. Jak widać, ona już tu pracuje. I trzeba ją będzie powoli, powoli tak odrywać, bo ona, tak jak mówię, jest poprzyklejana lekko do dachu zawsze jakąś taśmą czy czymś. Nie wiem, czy to będzie słychać na filmie, trzeba tak słychać, jak ten klej tam puszcza. Tam nawet może, ale nie, nie widać nic. I tak delikatnie, żeby jej nigdzie nie nadłamywać. I już wisi cała. Tutaj, tak jak wymyśliłem, nie trzeba tego ściągać. Ale te już wartało. Te już dobrze jest ściągnąć. Teraz ją wyciągnę, ale potem do wkładania je wyciągnę te boczki, bo będą przeszkadzać. I teraz powoli we dwie osoby najlepiej łapiemy i wyciągamy do tyłu przez bagażnik. Podsufitka wyjęta. Tutaj widzę się paluszki odbiły, ale to ona i tak będzie obszywana. Do tapicera leci. Podsufitka wyciągnięta. Wziąłem sobie osobę do pomocy. Tam z tyłu stała i trzymała ją tylko i lekko ciągnęła do tyłu, a ja tu pilnowałem, żeby, żeby to ładnie wyszło. Czyli rada taka, że to bym wyciągnął. Pobawił się. Bo to przy wkładaniu i tak będzie przeszkadzać. Tam widzę na zatrzaski, zaraz to może spróbuję wyjąć. I tak. Czyli tak, te, te nie ruszamy, bo ono tu dochodzi. To nie przeszkadzało. To czarne zostało. To czyli jeszcze tylko do szczęścia te wyjąć, tak jak mówiłem. I ładnie ono wychodzi do tyłu przez bagażnik. Nawet tych foteli nie składałem przed nich. Ładnie wyszła. Myślę, że tak, tak samo ładnie wejdzie. O, tutaj widzę są zatrzaski. O, tu śrubokrętem trzeba nacisnąć w ten sposób i wyjdzie. To samo z drugiej strony. A, tam jest jednak na śrubkę. Tu jest śrubka, więc trzeba będzie to wypiąć, to czarne, żeby do tej śrubki się tam dostać. To czarne jest na zatrzaski, tu się samo ładnie wysunęło. Gdzieś tam lekko podgiąć. O, i tu, i tu jest tak wsunięte, do, trzeba to w dół po prostu wysunąć z tego. O. I tu ma dwa zatrzaski w sumie tylko. Tu wchodzi pod listwę, ale to jak jest ciepły plastik, to ładnie się go wygnie i stamtąd wychodzi i tu z góry. No i tu gdzieś, o, i tu mamy śrubeczkę Torxa. No i odpięte, czyli tu jest na dwa u góry, tu jest śrubka pod tamtym i tu jest takie zabezpieczenie. I to samo opadło na dół. Więc odkręcić to wcześniej przy demontażu, bo przy wkładaniu by to bardzo przeszkadzało. No i podsufitka wyjęta.